Dobry jest. Na 10 pukniętych wyrwa 6.
Wszystkich nie przelecisz, ale próbować trzeba.
To facet jest. No masz pojęcie, z czego się śmiejesz? Całowaj się z facetem. O kurwa. Janek! Będziesz jadł jajecznicę?
Właśnie, Janek.
Nie interesuje mnie taki zarobek.
Masz tylko skupować dla mnie dolary. Można by pomyśleć.
Trzeba pomyśleć.
Jak oszukać tego ubeka?
Jak wejść, zabrać torbę dwóm uzbrojonym ubekom i wyjść tak, żeby się nie obcięli?
A okno?
Odpada. Podłączyli prąd.
Ujaramy ich.
Dzięki, rzuciłem palenie.
I dam im grzybki.
Co?
Halucynogenne dla pewności.
Przekupstwo.
Funkcjonariusza na służbie. Absolutnie wykluczony. A poza tym nas jest trzech.
Co tam macie?